Grałem już w White Knuckle. Może mogliście to już widzieć u Morona i Łezy. Troszkę grałem. Tak kapkę, jak możecie zauważyć. Odrobinkę w to grałem tylko. Anyway. Zagrajmy, bo ta gra jest strasznie... Jaka? Wciągająca. Uzależniająca. No. Taka jest właśnie. Opa, dobra. Najpierw trzeba się rozgrzać. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, muszę się wspinać do góry i moje pięści mogą się męczyć. Wow, hej, hej. Fuck. Dobra. Fuck. To muszę przećwiczyć, ale to jest fajna technika. O, prawie bym spadł. No nie!
Alert. Per local authority directive 1032. Substructure evacuation order has been.
Eee! Tego jeszcze nie było, ty. Czemu się nie łapiesz szybu wentylacyjnego? Dobra, pójdziemy tędy. Okej. O! Lepszy gameplay niż w poprzedniej grze. Ew, co to za wet noise? Ew! Ale mokro! Czemu się ślizgasz? No i widzicie? Widzicie, kurwa? No bo w to już trochę grałem też. I mi się to podoba movement. Co my tu mamy? Climbing speed, mass speed, increase the damage of your hammer. Okej. To jest git. Mam tylko dwa żuczki, trzy żuczki. Cztery, pięć żuczków! Ale gdzie one są? Sześć żuczków! Damn! Opa. Dobra. No, hej, żuczku. Wróć do mnie, żuczku. Szczurze, chodź do mnie, szczurze. Przytul mnie troszkę. To mnie zawsze uspokaja.
Reminder. Directive 983.
Gdzie ta mucha?
Leży jeden skibidi.
Training initiatives in the deep substructure have.
O, już nie żyje, lol.
O, momentum muszę złapać. Dobra. Naszym celem jest w górę. Nie w dół, w górę.
Swim down together! You understand what I'm saying to you? Swim down!
Opa. Uuu, no i super. No i... O. Naszym celem jest w górę. Nie w dół, w górę.
Oxygen levels in habitat are now below safe thresholds. Breathing assistance is recommended.
Dobra, dzięki, że mówisz. A gdzie mogę takie otrzymać? Odkryłem w ogóle fajny trik, ale to jakby na później, dużo później, fuck. To jestem ciekawy, czy uda mi się go znowu udoskonalić? Nie, bardziej użyć po prostu. Czego ja się trzymałem przez chwilę? Nie mam pojęcia. Wow, mam też trzy fiolki, a ja nie wiem, co one robią. Chłopaki, czy ktoś wie, co robią te fiolki? <laughs> Nie pamiętam, co one dokładnie robią. Czy one... A, stamina, dobra. One mi zwiększają staminę, że mnie mniej rączki bolą. Albo w ogóle nie bolą, nie jestem pewny. Opa. O, to nie zadziała, nieważne. To spróbujmy w ten sposób. To też nie zadziała. Teraz tutaj. Nie lubię tego. Dobra. Nice, jest strzykawa.
Reminder, elevator access to sublevel 7 remains operational. Proceed with caution.
Come on. Dobra. Uff. O, już? Interlude, co jest?
Nice.
You're my friend now.
O, są robaki. Są robaki. Jupi.
Pressure.
Father help!
Dobra, fajnie.
Warning. Severe elevator malfunction detected. Avoid elevators until further notice.
To było blisko.
Emergency evacuation route through drainage system has been opened.
Ślicznie.
Elevated microbial activity detected in Basin 9. Potential lambda contamination.
Proszę pani, pani mówi do mnie trudne słowa, ja nie rozumiem. Więc to się nie będę tym przejmował. Dobra? Super. O Jezu, znowu to pomieszczenie. No, wskocz tu, kurwa. Myślisz, że ja mam cały dzień? O. Nice. I... Dobra. Nie! Ech. Syzyf. Dobra, co ty tam do mnie mówisz? Jakieś... Flora, fauna. Takich rzeczy to ja się w podstawówce na biologii uczyłem. Jeszcze żyjesz? Fuck off. Fuck off. To nie wyszło tak, jakbym chciał, żeby to wyszło. Ale nie szkodzi. Może jednak kapkę wyszło. Dobra. Tup, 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 tup. Tup, tup. Dobra. Teraz ważna rzecz. Pyk. Biorę drugie. Chowam. Wskakuję. Teraz idę tutaj. Muszę zwiększyć field of view, żeby lepiej widzieć. Ej, ale na odwrót. W drugą stronę. Save and close. I teraz tam muszę trafiać.
You are en route to habitation yellow. Please enjoy your alert.
Uff, dobra, damy radę.
Security locks are still in place.
Jeszcze nigdy tego nie przeszedłem.
Manual override will be required.
Kurwa.
Trafiłem! Trafiłem!
Deactivated.
Nie trafiłem. Fuck! Ale... Fuck. Nieważne. Jak pójdę tu, wezmę to na wszelki wypadek, bo i tak już nie mam nic w ekwipunku. Oż ty! Ha!
Alert. Elevator security locks have been released.
Kurwa jebana mać. I'm so sorry, little one. Dobra. Musiałem go zgnieść, przepraszam. Nigdy mnie tu nie było, chłopaki.
Control specialist is missing.
Ja tam muszę iść, dobra.
Contacting administrator. Warning. Administrator is missing.
Kurwa, wszyscy są missing?
Contact worker protection close.
No tak, majówka. Doskoczę? Ja pierdolę, doskoczyłem! <laughs> To było przerażające. Co najmniej. Klikłem. Coś tu jest? Chyba nie.
Airlock seal is priming. You have 30 seconds.
Co?
To the emergency personnel lift. Have a good day.
Spierdalaj, jak mam mieć dobrego dnia, jak mi czas leci? Ja pierdolę. Come on, come on, come on, come on, come on. Jest! Jezu! <laughs> O, ale mi się ręce spociły ze stresu. Nie róbcie mi tak! I co teraz? Mogę tu wyjść? Mogę. I ciemno tu. Jo, ej, nigdy mnie tu nie było. Ej, ej, nigdy mnie tu nie było, chłopaki. Jo! Co jest? Co tu się odpierdala? Mogę złapać? O! Nieważne, nie mogę.
Alert. Deep substructure emergency lockdown hatch holding. Pressure.
New Sealess content unlocked. Oj, mam rurę. Dziękuję za rurę. Hej, goryl! Coś tu jeszcze jest? Co to? No power. Door. Coś tam.
O. Cegły. Nie wiem, po chuj mi cegły, ale wezmę. Wezmę 4 na wszelki wypadek. The fuck? Nie, okej. Okay. Opa. Łatwo. Teraz wyrwę to ze ściany, wezmę sobie z powrotem, albo i nie, albo i tak, albo i nie, albo znowu tak. Dobra, zajebiście. Halo? O, to chyba po tej stronie. Harro. Light kit.
Hamster.
Latark! O, nie. No dawaj. A, myślałem, że szafkę otworzę czy coś. O, shit. Drop ladder. O, okej, dobra, to ma sens. Do not climb hazardous holds. Oj, boli mnie, ty!
Air recycling units in residential corridor 6 require emergency maintenance.
O. Okej.
Reduced oxygen flow may occur temporarily.
Czy ja mam teraz wrócić na dół? Tak zgaduję? Open your! Nie. Powered. Door latch. To podobno się wyrzuca, ale zostawię sobie jeszcze. Co teraz? System access. 8? A dobra, może mnie będzie stać.
Hamster.
Przy dobrych wiatrach będzie mnie stać. Stać mnie. Zajebiście. Mamy dyskietkę. Jest dobrze, chłopaki. Co?
Alert. Office productivity
Wait. Announcer subtitles. Save and close.
levels in Module C2 have fallen below threshold. Mandatory overtime will be enforced until standards are met.
Okej, wyrzucę ten młotek faktycznie. Kurwa, nie gadajcie, że tu będzie jakiś boss fight, bo się posram. Miłego klamka. Biologic. Najpierw muszę dysk. Włożę. Kurwa, to była stamina. Tu jest ten zajebany dysk. Jezu, ale cringe. O. Pretty much to, co teraz robię, to jest jakby checkpoint, że nawet jak umrę, to wrócę do tego miejsca. Więc we good. Dobra, perks and upgrades. Co to jest? Increase encumbrance capacity by 3 times. Increase jump height by 30%. Czy znajdę tu więcej robaczków?
Halo, robaczki? Fuck! Okej, I guess, że tu nie ma robaczków więcej. Teraz całkiem niezła latarką, muszę przyznać. No dobra, nie wiem, co to jest. Strengtheners. Nie mam zielonego pojęcia. Ale Stamina Regeneration brzmi jak plan. Not gonna lie. To jest... To... Co?
Caution. Persistent power fluctuations reported in West Wing offices.
Dobra, idziemy.
Data backups are advised every hour.
Ja pierdolę. Gdzie moja latarka? Kurwy jebane wy. Dobra. Opa. Opa. No, do góry. Do góry. Dzięki. Teeth? Zęby? Do góry, do góry, do góry, do góry. Opa! I dupa, tu nic nie ma, czyli na dół. Right? Huh? Co?
Experiencing increased strain. Reinforcement systems activated.
What am I supposed to do? Chłopaki, ja nie wiem, co ja robię! The fuck? Dobra, czy mogę tu stanąć? Mogę. Czy pójście wyżej coś mi da? I guess. Wygląda, jakby miało. Znak zapytania? Kurwa, nie wiem. Dobra. Coś mi tu nie warcz mi tu. Dobrze ci radzę, tam Spinjitzu.
Warning. Cafeteria ration distribution is reduced due to supply shortages. Please consume only your assigned portion.
Tędy może? I mean, to jest gra o wspinaniu się w górę, więc... Wow! Wow! Co to kurwa było? Actually się stresuję. Sklej mordę. Cokolwiek, czymkolwiek jesteś. Ryj.
Please consume only your assigned portion.
Chłopaki, ja się boję. <laughs> Ja się boję. Ja pierdolę. Co to jest? O! Kurwa, jak mi coś wyskoczy w tym szybie wentylacyjnym, zwracam tą grę. No. Kurwa. Co to?
Notice.
Mleko.
The new office dress code regulation is in effect. Failure to comply will result in restricted access to administrative resources.
Nie mam pojęcia, co to robi. Ale jem te dwa, klikam to i... Chuj, może pójdę za strzałką? Oho.
Warning. Any signs of disunity or dissent within living quarters must be reported to your local liaison immediately.
No cóż, można powiedzieć, że koledzy mieli mniej farta niż my. Clearly. Dobra, jak działa ten flare gun? Tak. Apparently tak.
Warning. Repeated curfew violations
Co to za gówno?
What the fuck?
public residential complexes. Additional surveillance has been authorized in this sector.
Ty skurwysynu. O, w dupę, ty. Okej. I guess, że wiem, co warczało. Spierdalaj, ty. Ej, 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 hop. Hopie. Tam muszę się dostać. Clearly tam muszę się dostać. Mam 3 ammo.
Spierdalaj. Tu muszę się dostać? Nie wiem nawet. Nie, w wencie mnie nie będzie nic gonić. Pocałujcie mnie w dupę. Danger, escape. Hubby is lost. The fuck is going on? Co tu się odpierdala? Ja myślałem, że to jest gra o wspinaniu. Taka po prostu. Ja pierdolę. Chuj no, I guess, że idę dalej. Wow. Haunted Pier. I spent all my bucks on the yummy bricks. <laughs> Akurat śmieszne. Nie widzę tu żadnych itemów. Chyba, że pójdę tu na górę? Somehow? Ale tu się niczego nie złapię. I właśnie utknąłem. Nie pierdol. Nie, nie e. Nie zgadzam się na to. Tak wiele różnych emocji właśnie przeze mnie przepływa. Żem się kurwa zblokował, bo chciałem zobaczyć, co będzie na górze jakiegoś pierdolonego budynku. No żeż w dupę jebane. Jak to się mogło stać? I dlaczego? Jestem zły. A wiecie co? Nawet nie to, że jestem zły. Jest mi kurwa smutno. <laughs> To było tak zajebiste podejście. I się spierdoliło przez błąd gry. Ja rozumiem, że gra jest świeża. Ja jej to wybaczę, bo ja będę w nią dalej grał. Może jeszcze nawet dzisiaj. Ale kurwa, przez takie coś przegrać. Ja pierdolę.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I.